Nadleśnictwo Przasnysz to jedno z najstarszych nadleśnictw w Polsce. W tym roku obchodzi jubileusz dwustu dziesięciu lat. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęły się mszą świętą w Kościele Ojców Pasjonatów w Przasnyszu. W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, delegatury Urzędu Wojewódzkiego w Ciechanowie, samorządowcy, służby mundurowe, duchowieństwo i oczywiście leśnicy z Nadleśnictwa Przasnysz.
Mamy trochę inny wymiar tego jubileuszu. Jubileuszu, który całością jest tworzony przez wiele pokoleń ludzi związanych z tą ziemią i z tymi lasami. Ludzi, którzy dawali podwaliny dzisiejszej gospodarce leśnej tego terenu, którzy tworzyli struktury, bez których nie da się dobrze i sprawnie funkcjonować.
Te prawie trzystuletnie dęby pamiętają początki Nadleśnictwa Przasnysz.
Jest okres napoleoński, rok tysiąc osiemset siódmy. Wtedy siódmego kwietnia tego roku powstaje nadleśnictwo.
które będzie przez najbliższe kilka wieków przechodziło różne koleje oczywiście. Po roku tysiąc osiemset piętnastym było to królewskie nadleśnictwo. Dzieliło się wtedy na dziewięć straży. Do powstania styczniowego była tu administracja polska, był mundur Królestwa Polskiego.
Po powstaniu styczniowym nadleśnictwo przechodzi pod administrację carską i okres ten trwa aż do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Potem następuje szereg reorganizacji i przekształceń.
I takim bardzo znamienitą datą w naszej historii jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, kiedy z tych małych nadleśnictw znów jest reaktywowane Nadleśnictwo Przasnysz, które do dziś dnia właściwie w tych samych granicach, można powiedzieć, funkcjonuje.
Historię, ale nie tak znowu odległą, wspomina emerytowany leśniczy leśnictwa Grudusk Jan Duszyński, związany z nadleśnictwem przez czterdzieści lat.
Najlepszym środkiem lokomocji były nogi, a potem rower ktoś miał. To już wyjątek był. Już w latach późniejszych to motor. Ciężka praca była. Z drugiej strony było ciężko z pracownikami fizycznymi, żeby wykonać te plany oczywiście. Inne segmenty się wykonywały. Papierówka korowana na biało. Ciężka praca dla robotnika. Kopalnia korowany, gdzie trzeba było korę zdejmować. I wiele takich innych sortymentów było, że teraz tego nie ma w ogóle. Lżejsza się stała praca już w latach siedemdziesiątych, bo już wprowadzano na leśnictwo ciągnik dano, z przyczepą taką do przewozu ludzi. Ale to już ulżyło pracę. No, teraz oczywiście piły motorowe. Kiedyś nie było piły motorowe, tylko twoja, moja, ręczne. Te świerki sadzone były w siedemdziesiątym piątym czy czwartym roku. Tu była posadzona lipa. I uzgodniliśmy z nadleśniczym Rogalą, że zrobimy tu, zalesimy. Ale zalesić nie wolno, bo to był grunt rolny.
Gruntów porolnych nie wolno zalesiać było. To byśmy zrobili tak. Robimy, sadzimy plantację choinek, którą wolno było. I zostawimy ją i będzie rosła i rosła i będziemy mieli drzewostan. I tak powstało.
Dziś Nadleśnictwo Przasnysz to nowoczesne przedsiębiorstwo łączące w swojej działalności różne funkcje.
Odnawiamy rocznie około dwieście pięćdziesiąt hektarów lasu. Głównie też staramy się tutaj o prowadzenie odnowień naturalnych. W tym roku posadziliśmy milion osiemdziesiąt trzy tysiące nowych drzew.
Znajdujemy się właśnie na takiej przykładowej powierzchni. W tym roku w maju spadły nasionka, które skiełkowały i ładnie wyglądają już w tej chwili w redlinach. Za około trzydzieści czterdzieści lat będzie tutaj rósł piękny, wspaniały las.
W nadleśnictwie przeważają siedliska borowe, a dominującym gatunkiem jest sosna. Aby przasnyskie lasy mogły się doskonale rozwijać, zadbano o zretencjonowanie wody, bez której nie ma życia.
Jeśli w lesie nie ma wody, zaczynają słabnąć wszelkie procesy życiowe. Rośliny, zwierzęta zaczynają umierać, tracą swoją odporność. Aby temu zapobiec, Lasy Państwowe wdrożyły program tak zwanej małej retencji. Nadleśnictwo Przasnysz jest jednym z licznych nadleśnictw, który realizuje ten projekt.
W dwa tysiące siódmym roku ze środków Ekofunduszu zbudowano jedenaście obiektów małej retencji. Były to oczka wodne, groble czy przetamowania.
jedenaście lat później uzyskaliśmy dofinansowanie ze środków unijnych z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko i w ramach tego projektu wybudowaliśmy aż sto czterdzieści siedem obiektów na terenie całego naszego nadleśnictwa. Wkład przasnyskich leśników w realizację tego projektu został uhonorowany nagrodą lidera małej retencji. Poprzez wybudowanie obiektów retencyjnych wpływamy pozytywnie na ochronę oraz odtwarzanie siedlisk leśnych oraz nieleśnych, takich jak oczka wodne, torfowiska, wilgotne łąki. Wybudowane obiekty stwarzają nam bazę miejsc rozrodu oraz żerowania dla wielu cennych gatunków roślin i zwierząt.
Przasnyscy leśnicy, oprócz prowadzenia normalnej gospodarki leśnej, ogromną wagę przywiązują do historii. Chcą ocalić od zapomnienia miejsca szczególnie ważne dla tej ziemi.
Dbamy o miejsca historyczne, których jest bardzo dużo na terenie nadleśnictwa. Są to takie miejsca jak właśnie stare cmentarze powojenne, stare kapliczki, krzyże, które bardzo są gęsto rozsiane też po terenie nadleśnictwa. Odrestaurowujemy te miejsca oczywiście też w miarę możliwości.
Takim miejscem szczególnym jest cmentarz z okresu pierwszej wojny światowej, założony przez Niemców w tysiąc dziewięćset piętnastym roku.
Lasy, którymi opiekuje się Nadleśnictwo Przasnysz, były świadkami bardzo wielu wydarzeń wojennych z okresu pierwszej wojny światowej. Mało osób wie, że tu na północy Mazowsza rozgrywały się bardzo krwawe epizody pierwszowojenne pomiędzy armią niemiecką i, i armią, armią radziecką. Najpierw właśnie te lasy, wśród których teraz tutaj znajdujemy się, były świadkami wielkiego przemarszu wojsk rosyjskich na tereny mazurskie. Tam w tysiąc dziewięćset czternastym roku rozegrały się dwie wielkie bitwy nad Jeziorami Mazurskimi i pod Tannenbergiem. Obie przegrane przez, przez, przez Rosjan, w wyniku których no, Rosjanie musieli się wycofać i oni właśnie okopali się na tych terenach. Tu, gdzie jesteśmy, przez wiele miesięcy biegł, biegła linia frontu dzieląca wojska niemieckie i wojska rosyjskie. Od jesieni tysiąc dziewięćset czternastego roku aż do lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku tu dwie wielkie armie toczyły ze sobą i boje pozycyjne, i boje otwarte. A to, co widzimy tutaj za nami, to jest taki właśnie jeden z wielu przykładów tu na tym terenie, na terenie Nadleśnictwa Przasnysz, który kryje w sobie szczątki żołnierzy, którzy brali udział w czasie takich zdarzeń.
Cmentarz kryje prawie cztery tysiące szczątków żołnierzy rosyjskich i niemieckich, a także narodowości polskiej.
Trochę siłą, trochę skuszeni przez zaborców Polacy wcielali się w szeregi obu armii. I my możemy z całą pewnością powiedzieć, że także tutaj w okolicach Jednorożca, Przasnysza dochodziło do bratobójczych bitew, gdzie z jednej strony byli Polacy w mundurach carskich, a w drugiej w mundurach armii niemieckiej. W czasie dwóch wielkich bitew przasnyskich, tak nazywanych, zginęło od stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy żołnierzy, więc jest to liczba niezmiernie duża.
Takich cmentarzy mniejszych lub większych przasnyskie lasy kryją jeszcze wiele, a nadleśnictwo stara się je otoczyć opieką, nie dlatego, że należy to do obowiązków, ale dlatego, że leśnicy czują po prostu taką potrzebę.
Część drzew, które, które dzisiaj możemy podziwiać tutaj na terenie nadleśnictwa, z pewnością było świadkami takich właśnie krwawych wydarzeń. Są niemymi świadkami tego, co miało miejsce no, sto lat temu z małym okładem.
Śladów pierwszej wojny światowej na terenie Nadleśnictwa Przasnysz można znaleźć bardzo wiele.
Przypuszczamy, że to, co tutaj jest za nami, to ziemianka, nawet nie okop żołnierski, ale ziemianka, czyli miejsce, w których żołnierze kryli się w czasie pierwszej wojny światowej. No, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że tutaj po sto kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy po jednej i po drugiej stronie musiało spędzić czas od jesieni tysiąc dziewięćset czternastego roku aż do lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. W tym czasie trzeba było jakoś jeść, żyć, pić, spać. I to wszystko gdzieś się musiało tu odbywać. Nie wiemy tego na pewno, ale układ samej tej, powiedzmy, konstrukcji ziemnej wskazuje właśnie na pozostałości takiej ziemianki, które tutaj musiały być rozsiane dość głęboko.
Wędrując po przasnyskich lasach, zauważamy, że na każdym kroku historia splata się tu z teraźniejszością. Nowoczesna gospodarka leśna, ochrona przyrody i zasobów leśnych, działalność edukacyjna i turystyczna, szczególna dbałość o miejsca pamięci historycznej – wszystko to składa się na niezwykły wizerunek tego ponad dwustuletniego nadleśnictwa.
W życiu drzew ten jubileusz dwustudziesięciolecia nie jest takim długim jubileuszem. Jest w życiu drzew dosyć krótkim okresem tak naprawdę.